No i dzisiaj biorę się za ciąg dalszy kończenia ścianek. Wczoraj sobie przeciągnąłem jeszcze prądy tutaj. Zasilanie z dołu, potem zasilanie na łazienkę, przejście na pokoje, na pokój ten tutaj. Mamy jedno przejście zasilanie, drugi kabel na lampę, trzeci kabel idzie przejście na następny pokój i tu to samo, jedna lampa, drugi przewód i przejście na ostatni pokój. I tu już mi zabrakło kabla, będę musiał dokupić i tutaj będzie jeszcze, tu będą jeszcze jakieś dwie lampy. Jedna gdzieś tu, druga gdzieś tam i tyle. A teraz muszę tutaj tą ściankę sobie zamknąć. Albo jeszcze zobaczę, jak tu będzie mi się. Kupiłem sobie otwornicę, miałem taką, tylko nie miałem do tego wcześniej, potrzebny jest taki uchwyt. Zaraz zamontuję ten uchwyt i zobaczymy, jak to w tych belkach będzie szło tą otwornicą. Najgorsze jeszcze jest to, że muszę wiercić pod kątem, a nie w linii prostej. O, muszę tu kręcić pod kątem. Dobra, uzbroję zaraz to i sprawdzę. Dobra, o co tu biega? Skręcamy. Tu skręcamy. No dalej. Skręcamy. I robimy blokadę w ten sposób. O, takie bolce wyjeżdżają i blokują nam otwornicę. I to wszystko chyba. I na wiertareczkę zakładamy. Ciekawe, czy wkrętarką dam radę moją. Wkrętarka już jest trochę słaba. Ale zobaczymy. I mniej więcej jak to miało być wiercone. Mniej więcej coś tu. Coś tutaj mniej więcej. A teraz pytanie, czy tutaj mi te moje schody... Nie, nie będzie przeszkadzać. Wkrętarka jest dobita moja, troszeczkę się tu rozłącza.
Ale idzie ładnie. Może coś z tego będzie. Może nie będzie takiej tragedii, jak myślałem. Jest fajnie, dużo większy otwór, będzie spokojnie wchodzić mi ta rura. Tu potem pianą wypełnię tylko jeszcze i... Nie, to nie powinno raczej osłabić. Tu aż takiego żadnego ciężaru nie ma na tych belkach. Tu żadnego ciężaru nie ma, no teraz tylko deski tyle co trzymają. Próbujemy czymś większym, bo wkrętarką za długo idzie. Zrobimy to wiertarką. Idzie. Tylko że muszę z drugiej strony jeszcze, bo otwornica jest, nie przejdzie na wylot. Tak, chyba do końca dojechałem. Muszę przewiercić otwór wiertłem i z drugiej strony zaatakować. I gitarka. Udało się. O, dobra. Otworek idealnie zrobiony. Ale trzeba się męczyć z jednej i z drugiej strony. Otwory są. Idzie w miarę sprawnie. Tylko że tu nie ma teraz dojścia. Tylko tu muszę uważać, żeby się nie spieprzyć, bo wszystko stoi na słowo honoru. I kręcimy. Trafiłem, trafiłem. Dobra, i lecimy dalej. Dobra, jeszcze inaczej postanowiłem poprowadzić rury. Jedna dwumetrowa, druga dwumetrowa, prawie trochę ścięta, troszeczkę za długa jest. I tu zejdę sobie na dół kolanem łagodnym. Tam muszę jakoś teraz wsadzić tą rurę. I tu w ten sposób pociągniemy sobie na dół i drugie kolanko na dole. Tu zrobimy sobie przy kominie i pójdziemy, ciekawe czy wycyrkluje tam, przy kominie i potem od razu do tej dziury tam.
A tu myślę, że ściana mi ściankę i tak będę musiał postawić jakoś właśnie tak, stela 75 mm, czyli akurat gdzieś tak, żeby te rurki zasłonić. 75, tak, tak akurat, myślę, że będzie dobrze, tak. Akurat będzie jeszcze troszkę te rury od te złączki od wody troszeczkę zakryte będą. Zresztą, a to jak wychodzi? Będę musiał nawet do tego się nawiązać. Spokojnie, później będziemy myśleć jak tam z konstrukcją, żeby się nic nie zawaliła ścianka. Teraz muszę tą rurę poprowadzić. Tu już mam sklejone, tu mam sklejone. I teraz muszę tam jeszcze. Muszę ją przeciągnąć jakoś. Ale ona się poddaje się. Trzeba tylko nagiąć i pociągnąć. O, przeszła. Mamy ją. Dobra, i tu teraz sobie skleję od razu. Klej został na dole. Ściereczką przecieramy z tego syfu. Bierzemy klej i smarujemy. Kapie. Smarujemy, nie żałujemy tego. Tylko nie smarujemy po rantach, żeby klej do środka się nie dostał. I wkręcamy rurę jedną w drugą. Możemy teraz jeszcze wytrzeć nadmiar kleju. I gotowe. Dobra, jest sklejone. I teraz muszę tam sobie złożyć całość, żeby mi wszystko pasowało. Tutaj będzie teraz to kolanko moje. Kolanko. W ten sposób. I poprowadzimy sobie. Ile takich kolanek? Cztery kolanka maksymalnie producent zaleca, żeby było podczas w tego układu, gdzie będzie wąż wciągany z sący. Będę miał raz, dwa, tu będzie na dole trzecie i czwarte do kotłowni. Akurat będą cztery. Tak bym musiał jeszcze tutaj kombinować u góry z belkami, to by było za dużo motania.
A tak tutaj będę miał tak ścianę, przed ściankę, więc będzie rura schowana w sumie tak jakby za lustrem. Dobra, montuję resztę i sprawdzamy. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. Trzeba pamiętać, że tu u góry będę miał wąż 9-metrowy, który będzie się chował, więc musimy 10% zapasu zostawić i mniej więcej 9,90, mniej więcej około 10 metrów wychodzi mi gdzieś tu, czyli tutaj muszę dać sobie jeszcze redukcję. Redukcję, czyli taką złączkę, że w razie czego jakby wciągło rurę do środka, to ona się zblokuje na takiej złączce. Z taką redukcją. O, tutaj ma taki tu jest taka redukcja w środku i jakby wąż wciągło, to on się tu zatrzyma i nie wciągnie mi węża do odkurzacza. I to na dole też tak coś zastosowałem. Więc tutaj głupio, jeszcze będę musiał sobie znowu z krótkich rurek ciąć. No ale będzie trzeba tak zrobić. I tu troszeczkę mi tak wyszło, nie do końca jakbym to sobie chciał. Ten otwór na dole rura będzie przegięta. I nie za bardzo mi to pasuje. Okej, i mamy zrobione. Trochę tutaj pocudowałem. Tutaj sznureczki mam, sobie przywiązałem sznurkami przewód zasilający jeszcze od załączania odkurzacza. I tutaj muszę tylko jeszcze po prostu będzie to troszkę nagięte. I jakoś to przykręcę do tej deski sobie, żeby to mi nie pracowało. I myślę, że to zda egzamin. Mam nadzieję przynajmniej. Bo się trochę namęczyłem z tym. I co? I to wszystko by było na razie. Z odkurzacza chyba. Jeszcze tylko sobie tu chyba poklinuję. Jakimiś drewnianymi klinami sobie to w miarę wyprostuję i pianką sobie obszczelam, żeby ta rura była nieruchomo. Żeby ona nie pracowała w tych otworach, co ja zrobiłem. I tutaj tak samo też zapianujemy to. A, przewód tutaj jeszcze. Przewód musimy przeciągnąć do puszeczki. Tam jest taki otwór i przez ten otwór trzeba ten przewód wcisnąć. Gdzie ten otwór jest tam, widzę. A, tu widzę nawet go. Dobra, popróbujemy.
No, jest. Chyba jest. Gdzieś tu powinien wyjść. Gdzie on jest? Aha, tu jeszcze przez taką. No to trochę go źle miałem go z tej strony przeciągać. Aha, dobra. Dobra, zaraz powalczę z tym i wrócę za chwilkę. Tniemy sobie kabel. Więcej sobie tniemy. Tyle mi zostało. Za dużo kupiłem troszeczkę, ale jeszcze będę miał do od samego odkurzacza. Tam dużo nie będzie potrzeba. Tak. I co? I musimy teraz tutaj jeszcze sobie przykręcić tylko tą zaślepkę. Kabelek wkładamy. I gdzieś tu była taka, gdzieś tu była. Jest. Śrubokręty. Teraz pod górę. Cały czas pod górę, nie pasuje mi teraz tu coś też. Bo za bardzo przykręciłem. Czemu to nie pasuje tutaj? Tak jakby nie od tego w ogóle. Dziwne. Na dole mi pasowało. Na poprzednim tym. Dobra, wykręcimy całe. I sprawdzimy teraz. To takie badziewiaste chyba jest. No nic, skręcamy tak, jak będzie, tak jak pasuje i tyle. Nie wiem, czemu nie chce to pasować. Idę zobaczyć na dole, jak to wygląda. Przykręciłem, ale pozostawia to wiele do życzenia, jeśli chodzi o wykonanie. Ale dobra, ale damy radę, myślę. Sobie ręcznie poluzuję, tak żeby to nie było też napięte za mocno. Za mocno. Tak żeby się to nie odkształcało za bardzo. Dobra. Śrubokręcikiem sobie mogę dokręcić nawet w drzewie. Trzyma mocno, nie ma szans. To nie będzie się nic ciągło, tylko rurę będzie się wyciągało w dół. Tu jeszcze przyjdzie jeden regips. Na to jeszcze jedna płyta przyjdzie. Tu będę musiał wyskrobać z tyłu i to jeszcze będzie zaszpachlowane. Na to przyjdzie jeszcze maskownica i będzie tylko problem, myślę, z ościeżnicami. Ale to zobaczymy. Będę musiał szukać takich ościeżnic, żeby jak najwęższe były tutaj. No bo ogólnie ta ścianka była trochę szersza, a my ją zwężyliśmy po to, żeby więcej miejsca było w pokojach po bokach na szafy wnękowe.
No okej. I to by było tyle z tego jajca. Jeszcze mówię, tak wypoziomuję sobie to w miarę tam. Sobie wejdę na drabinę wysoką. Kliny sobie jakieś przygotuję zaraz. Natniemy klinów. Takie delikatne klinki jakieś. Ja natnę tą piłą. Nie, tylko nie wiem, jak to za bardzo się tnie, kliny. Pod kątem trzeba. Więc pod kątem może być problem, żeby tu ciąć wyżynarką. A to nic, takie cienkie są tylko. Dobra, i zobaczymy. Dwa sobie tylko zrobiłem na razie. Na chwilę, najwyżej wezmę zaraz wyżynarkę i wyżynarką zrobię kliny. Muszę w ogóle wejść na drabinę, zobaczyć, jak to wygląda teraz tam u góry. Kurde. Nie są potrzebne, tylko takie kawałeczki drewienka. Powtykam, żeby zrobić dystans od drzewa. I zaraz pianą to psikniemy. Tylko tam coś jest na końcu troszeczkę wygięte może być, ale to zaraz sprawdzimy, dlaczego tak to się stało.